Cześć, witam Was serdecznie. Jak to nazwał jeden z moich widzów, z pokoju dużego chłopca. W tych paru słowach tutaj postarałem się nakreślić, co za, za powiedzmy za tą sobotę udało nam się tutaj zrobić. Zaczynając z tej strony, tu będzie rozdzielnia podłogówki i teraz tak zobaczymy, czy będę miał fundusze i zrobię osobne sterowanie i pociągnę po prostu jak gdyby bezpośrednio zasilania pieca i będę mógł tu sterować wysokością temperatury lub, lub też podłączę do istniejącej regulacji podłogówki w domu. No, wtedy nie będę miał możliwości, także nie będę robił pompy, tylko po prostu podłączę i, i tyle. Tu mam wywiercone zasilanie, tam pójdzie w, w garaż i do, do pieca. Tu jeszcze muszę wykuć po prostu koło tego zasilania i zobaczymy, jak to się potoczy, czy będzie pompa i osobne sterowanie, jakiś sterownik tutaj i będę mógł na przykład podnieść faktycznie do tych nawet czterdziestu, zobaczymy. No i tu jeszcze później u góry sobie zrobiłem miejsce na zasilacz L E D a. No instalację tu pociągnąłem, tam będę chciał mieć jakieś biureczko, zobaczymy, czyli internet i tego typu sprawy. Tam do rogu właśnie mi wychodzi, bo tam będę chciał do tej belki zrobić podświetlenie L E D. Zobaczycie, jakaś tu będzie ciekawostka na tej ścianie. Jedźmy dalej w tą stronę. Tu planuję, ale to jest przyszłościowo, podciągłem pod telewizor. Tu miałem dużą bramę garażową jeszcze w tamtą stronę, dlatego to było w tamtym tygodniu w sobotę zrobione. No i tu z tej strony drzwi mam główne rozdzielenie po prostu na lampy. Jedna, druga, takie doświetleniowe pod kątem, jak będę tu coś nagrywał. Tu za tymi płytami mam wywiercony otwór po prostu, bo jak zobaczycie na materiale tutaj jednym, jak miałem odkurzacz, było bardzo głośno, zrobiłem sobie po prostu otwór. Coś wymyślę, żeby to było estetyczne i odkurzacz z zasilaniem i tylko węża tutaj, jak będę coś tutaj testował, yy, ciął. I teraz podłogówka. Robię dwie pętle. Na razie jest jedna, bo nie wiem, jak to się stało. Zamówiłem piętnaście metrów bieżących. Mierzyłem, mam trzynaście. Tu mi brakło, ale to nie ma znaczenia. Po prostu zrobiłem jedną pętlę. Tu pójdzie mniejsza pętla w tą stronę i dylatacja. I jak zrobić płytki na dylatacji?
W swoim czasie. W każdym razie robię dwie pętle grzewcze. Będę się starał, starał tak samo tu rozdzielić, żeby można było nawet regulować mocą jednej, drugiej. Dodatkowo tutaj kupiłem taki czujnik temperatury, który wprowadzę w wylewkę. Będę miał zegar temperatury, która wchodzi faktycznie podłogówki, a będę chciał monitorować faktycznie temperaturę wylewki, dlatego wykorzystałem tu kawałek. To prawdopodobnie musi prosto między pętlami, zobaczymy miedzianą rurkę, wprowadzę tam czujnik i tam będzie gdzieś wyświetlać po prostu, jaka jest faktyczna temperatura jak gdyby betonu. Nazwijmy to wylewki betonu. I, no i to w następną sobotę będę chciał tutaj po prostu zrobić. Nie robię folii, gdyż to muszę cofnąć na ścianę żadnej gąbki i tam pójdzie po prostu, mam dwójeczkę styropian, bo tak to będę ocieplał, równał, więc nie bawię się nawet jakieś gąbki. Tam pójdzie po prostu dwójka styropian na bieżąco za tą folię i to zaleję wylewką i, i tyle. Tak to wygląda. No jak na razie tak mówię, wygląda jak wygląda, ale, ale, ale prace tutaj na bieżąco uciekają. Co tu jeszcze ciekawego? No tak chyba na, na jeden dzień powiedzmy pracy na tą sobotę i to tak jeszcze powiedzmy na luzie jest, jest wszystko. Jeszcze jedna sprawa. Nie wiem, kiedy pojawi się przycisk wesprzyj. Kto będzie miał ochotę i, i rozumie pewne sprawy, że kosztują, będę wdzięczny za wsparcie. Naprawdę yy, każda złotówka to będzie wykorzystana. Zobaczycie, na pewno mam yy, plany takich, takich newsów, których na tysiąc procent nie, nie, nie spotkałem na, na YouTube. Także, także tak jak mówię, każda złotówka to będzie wykorzystana tylko w swoim czasie, no bo, no bo tak jak widzicie, czas mnie goni, tylko mam czas w sobotę tutaj jakieś, jakieś powiedzmy prace wykonać. Może się znajdzie któryś piątek, sobotę, żeby to tak naprawdę ruszyło z kopyta. Zobaczymy. W każdym razie przed zimą chciałbym to po prostu przygotować i zamknąć ten temat, żeby już można było, jak przyjdą mrozy, tu na spokojnie, na spokojnie działać. Także dzięki za zrozumienie. To było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.